ósmego kwietnia o szóstej pięćdziesiąt jeden uściśli się, e, sekstyl Wenus w retrogradacji z Uranem. To będzie aspekt oddziałujący dłużej niż, e, tą godzinę. E, cały dzień można spokojnie, mm, brać ją pod uwagę, szczególnie pierwszą połowę dnia. E, przynosi on okazję do niespodziewanych, ale subtelnych, e, zmian w podejściu do relacji, wartości i przyjemności. Wenus w ruchu wstecznym w Rybach skłania do refleksji nad minionymi uczuciami i decyzjami, a Uran w Byku delikatnie popycha do wyjścia poza utarte schematy i otwarcia się na nowe możliwości. Wielu przydarzą się nagłe przebłyski intuicji dotyczące relacji, a inni zapragną eksperymentowania w miłości i sztuce. Ten aspekt sprzyja także odkrywaniu nietypowych sposobów na wyrażanie uczuć i może przynieść nieoczekiwane spotkania lub powroty osób z przeszłości w zaskakujących okolicznościach. Wenus sekstyl Uran w horoskopie urodzeniowym przynosi oryginalność i świeżość w miłości, sztuce i relacjach. Twoje uczucia i gusta mają niepowtarzalny charakter, pociągają cię niestandardowi ludzie, awangardowa sztuka lub nagłe, ale pozytywne zwroty w sprawach sercowych. Potrafisz łączyć tradycję z nowoczesnością, a twoje relacje często mają w sobie iskrę przyjaźni i wolności. To aspekt niespodzianek. Nawet małe gesty mogą mieć nieoczekiwanie głęboki wpływ.